Gołąb o numerze dziewięćset dwadzieścia pięć. Jest to gołąb, który w swojej, w swojej krwi ma dwie wybitne samice, a mianowicie samiec to jest numer sto trzydzieści cztery, czyli ojciec te, tego gołąbka to jest sto trzydzieści cztery, który jest synem czterysta sześćdziesiątki, która u mnie na gołębniku dwie jedynki miała, yy, bardzo wybitna latająca samica. Natomiast matką tego gołębia jest gołąb o numerze sto czterdzieści osiem, jest to roczny, który z kolei jest córką sto trzynastki, przewybitnej samicy w kategorii A od Krzysia Muriasza. I co jest ciekawe, że te dwa roczne mają, samica ma osiem konkursów jako roczna, a samiec ma tych konkursów pięć. Także to jest bardzo ciekawe połączenie gołębi właśnie szybkich, bardzo szybkich gołębi, na gołębie również bardzo, bardzo takie, powiedziałbym, też yy, siadające właśnie bardzo szpicowo na oddział, na okręg. Skrzydełko tego gołębia.